Hej, miłośnicy natury! Dzisiaj zabiorę Was w podróż po głębinach oceanu i podzielę się z Wami pięcioma fascynującymi faktami, o których prawdopodobnie nie słyszeliście. Gotowi? Zaczynajmy. Pierwszy fakt. Oceany zajmują około siedemdziesiąt jeden procent powierzchni naszej planety. To ogromne terytorium, które kryje w sobie nieskończone tajemnice. Ale co ciekawe, tylko pięć procent tych wód zostało do tej pory zbadanych przez człowieka. Wyobraźcie sobie, ile tajemnic jeszcze czeka na odkrycie. Drugi fakt. W głębinach oceanu, w okolicach Rowu Mariańskiego, znajduje się najgłębszy punkt na Ziemi – głębia Challengera. To miejsce jest tak głębokie, że moglibyśmy tam zanurzyć Mount Everest i wciąż mielibyśmy ponad dwa kilometry wody nad jego szczytem. Niewiarygodne, prawda? Trzeci fakt. Wielka rafa koralowa w Australii jest największą strukturą stworzoną przez żywe organizmy na Ziemi. Rafa rozciąga się na ponad dwa tysiące trzysta kilometrów i jest domem dla tysięcy gatunków ryb, koralowców i innych morskich stworzeń. To prawdziwy cud natury, który niestety jest zagrożony przez zmiany klimatyczne. Czwarty fakt. Oceany są głównym producentem tlenu na naszej planecie. Dokładnie to fitoplankton. Małe rośliny morskie odpowiadają za wytwarzanie około pięćdziesiąt do osiemdziesięciu procent tlenu, którym oddychamy. Więc następnym razem, gdy weźmiesz głęboki oddech, pamiętaj, że dziękujesz za to oceanom. Piąty fakt. Delfiny są jednymi z najbardziej inteligentnych stworzeń na Ziemi. Ich mózgi są zaskakująco duże i złożone, co pozwala im na skomplikowane zachowania społeczne, komunikację i nawet wykazywanie empatii. Delfiny potrafią rozpoznać swoje odbicie w lustrze, co jest oznaką samoświadomości, rzadko spotykaną cechą w królestwie zwierząt. Mam nadzieję, że te fakty zainspirowały Was do dalszego odkrywania tajemnic oceanu. Jeśli podobał Wam się ten film, nie zapomnijcie zostawić lajka i subskrybować kanału po więcej fascynujących treści. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!